Siema, siemaneczko, właśnie porobiłem izolację. Tam chłopak kładzie już mikę z tamtej strony, Pawlo. I jedziemy. I tak jest tu szybka akcja. To jest izolacja, grunt pod papę. Tu papa już jest zawinięta. A to jest grunt zwykły pod, pod, yy, pod mikę. No i teraz jest tak, że jedziemy tutaj. Oczywiście to są małe kawałki. Tutaj od czoła będzie mika położona, bo tu przyjdzie jeszcze opierzenie. Żeby nie obklejać, to sobie teraz położymy, a jutro sobie będziemy kłaść ładnie mikę. E, nie, opierzenia znaczy się. Oczywiście głaskanie, nakładanie. Mikę się tak kładzie, to z takimi łezkami. To na jakby rybie łuskie, jak ja to mówię. No i nakładamy sobie elegancko. Boki sobie już nałożyłem wcześniej, bo zanim moja Ewka przyszła, żeby nagrać, nie było tutaj żadnego innego mordeczki. Ogólnie mamy paczki takie z pozaginami zagięte, ale jakiś mały kawałek, nie trzeba tutaj aż tak jechać z tym. Oczywiście tu przyjdzie blacha, będzie wystawać ładnie deszcz, woda będzie spływać. Tu jest jeszcze jeden kapinos, który jest. Także tak to wygląda. Takie szybkie szkolenko, jakby ktoś nie umiał. Oczywiście można to jeszcze tak przytrzeć, by to było lepiej. Ja sobie nakładałem. Teraz to wyrównam, żeby się wyrównało. Tu jest jakiś, nie wiem z czego. I teraz ładnie dojeżdżamy. Tu oczywiście są takie łuski. To jest ten. I tak trzeba będzie jeszcze podokładać tutaj. Także Jarosław się kłada. Siema, siema, siemaneczko.